Chcę wam dzisiaj opowiedzieć, dzisiaj się wyjaśniła sprawa zaginięcia sprzed już paru dni starszej pani. Ta kobieta mieszkała w takiej niedużej miejscowości Iłowa Osady koło Działdowa, czyli warmińsko-mazurskie bardziej tutaj gdzieś te rejony. Kilka dni temu, 3 bodajże dni temu lub 4, powiedzmy 3 dni temu, zwrócił się młody mężczyzna do mnie z prośbą, rozpaczliwą prośbą, gdyż to chyba była jego babcia, jeżeli się nie mylę, zaginęła kobieta Janina Pawłowska z miejscowości Iłowa Osady koło Działdowa. Ta pani cierpiała na demencję starczą. Kilka dni temu wzięła z sobą rower i znikła. Tutaj na łamach SK Olsztyn, ale też wiele prasy pisało, że ta pani zaginęła. Tu jest ogłoszenie o zaginięciu, informacja o zaginięciu. Policja w Działdowie poszukuje zaginionej 73-latki. Kobieta ma demencję starczą. 73-letnia Janina Pawłowska pochodzi z Iłowa Osady, województwo warmińsko-mazurskie. Kobieta wyszła z domu 9 grudnia w poniedziałek o godzinie 13. Do tej pory nie wróciła oraz nie nawiązała kontaktu z rodziną. Sytuacja jest dramatyczna, tym bardziej, że 73-latka cierpi na demencję starczą i choruje na cukrzycę.